Siemano widzowie, to ja Matisek, witam was w drugim odcinku wakacyjnego Daily. W dzisiejszym filmie zagramy z moim ulubionym Purychatką 1v1. Oczywiście mamy z nim kolaborację, więc na początku bierzemy sobie Piperkę, więc zobaczymy, jak Purychatka sobie gra. Niech sobie jeszcze wyłączy bociki. Git, może taka być. Dobra. Najpierw sobie na spokojnie niech weźmie tą gwiazdkę. Ja wam pokażę, że Matisek skillowy. I jakby co, chcecie drugą perspektywę, to wbijajcie na kanał Purychatka, podłoga Sigma. Dobra, macie w opisie po prostu jego kanał. Ale goat! Purychatka na glebie 1-0. Purychatka na glebie 1-0. Dobra, a ja myślałem, że ten Purychatka to bardziej skillowy jest. Proszę! <laughs> Uciekam, uciekam, nara. <laughs> Kurde, myślałem, że go rozwaliłem. Teraz chyba mieliśmy na kolty grać. Dobra, 4-1. Let's go, dobra. On coś tam ogarnia na kolty. Tylko ja się boję, że będę wchodzić w jego atak. Nie. Kurde, ej. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, bo moja... Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Ja wchodzę w jego ataki, co jest? Purychatka! Ja nie umiem. Dobra. Jak? Jakby mnie to trafiło, to bym się wkurzył mega. Dobra, mam ulta, on też ma chyba ulta, więc będzie ciężko, będzie ciężko. Ciężko, ciężko. Dobra. Raz, dwa, lewa, prawa. Jakieś skosy, skosy, ukosy. Ukosy, skosy. S, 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 S. <laughs> Dobra. Do lobby! Do lobby, dobra widzowie, to już będzie free wygrana, więc przejdźmy już do kolejnej rozgrywki. Albo w sumie pokażę wam jeszcze, ile go rozwaliłem. Ile? 5 do 1. Oj, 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 Matisek dominuje, dobra. Dobra widzowie, maksymalne skupienie, żeby nie wypaść na gorszego. Dynamike'iem ja no może trzech jumpów nie zrobię, ale już pury... O, co? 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 On mnie zawsze tak na początku rozwala, a później nie wie, co się dzieje. Ale o co? No, co, złapałem jakieś boczne coś. Ej, on mnie rozwala.
O Jezus, dobra, poddajemy się, poddajemy się, poddajemy się, poddajemy się, widzowie. GG, Purychatka nas rozwalił, kurde, ale nie wiem, na kogo on teraz, dobra. GG. Jeszcze go rozwaliłem, ale no, on chyba mnie 5-2 rozwalił, kurde. No, mówiłem 5-2, ja jak mnie zdominował. Dobra, na kim teraz? Dobra widzowie, last gierkę zagramy sobie na moich zasadach, czyli na mojej pustej mapie. Jeżeli on wygra, mamy remis, a jeżeli ja wygram, to go zgmiotłem 3 do 1. Dobra, trzeba się skupić. On wybrał Broka, ja nie umiem grać Brokiem za bardzo. Więc nie wiem, on ma trzy, nie wiedziałem nawet, że Brok ma 4 ataki. Czemu? Nie na łeb, dobra widzowie. Dobra, chodź tu widzowie, wy zostawiacie suba, a ja rozwalam purychatkę! Dobra widzowie, wygraliśmy walkę z Purychatką 1v1, bo mam teraz 5-2, czyli wygrałem 3, on 1, więc bardzo dziękuję za grę, Purychatko, i widzimy się w kolejnym odcinku Daily. Nara!